Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie takim wiosennym akcentem. Jeśli słyszycie dzwoneczki w tle, to mój kot <laughs> bardzo bawi się zabawką w pokoju obok. Dzisiaj przychodzę do Was tak na szybko pokazać w sumie tylko dwa hafty, nad którymi pracowałam. Troszkę postępu na nich jest. Jak na ostatni czas to nawet bardzo dużo, więc jestem zadowolona. I co? Chyba czas pokazać Wam, o których haftach mowa. Pierwszy haft to moje wyzwanie roczne. W tym hafcie jestem na bieżąco, aczkolwiek dość ciężko <laughs> idzie mi, dość trudno idzie mi wrzucenie zdjęć z postępami, ale krzyżyki są tak jak należy. Jeszcze muszę wyszyć ten tydzień, ale mam jeszcze trochę czasu, więc tak się prezentuje hafcik. Bardzo fajnie się wyszywa, hafcik jest przyjemny. Wyszywam go na Murano, więc na materiale, który lubię. Bardzo, bardzo sobie chwalę. I drugim haftem, do którego de facto wróciłam, jest wzór od Merejki. Kotek od Merejki. I tak jak widzicie, prezentuje się już dość fajnie. Na tym hafcie ostatnio jak zaczęłam wyszywać, to zaczęłam właśnie wyszywać tutaj te kwiaty, więc cały ten bukiet i tu wszystko to są postępy, które zrobiłam. Teraz będę skupiać się na tym kwiatku z tej strony i będę szła sobie w dół, ponieważ właśnie chcę dokończyć jeszcze tutaj dół, cały ten element, gdzie są kwiaty, wazon, filiżanka, a na sam deser zostawić sobie pięknego, rudego kota, tak żebym miała, wiecie, taką motywację do wyszywania. I na tej pracy mam już 45% wyszyte. Z tego co pamiętam, to zostało mi chyba 17 tysięcy znaczków do wyszycia jeszcze. Tam jest około 500 jednostek, <laughs> 500 półkrzyżyków, 2000 jednostek backstitchu, a pozostała liczba to są właśnie krzyżyki. Na razie ten hafcik dobrze mi się wyszywa, mam na nim takie fajne wyniki, po 600-800 krzyżyków dziennie, więc naprawdę fajnie to idzie. Chyba też dlatego, że tu jest szesnastka i jak przerzucam się z bardziej drobnych materiałów, to na tej szesnastce zawsze mi się fajnie pracuje, te krzyżyki tak idą z łatwością.
No więc to tyle. Pracowałam nad dwoma haftami. Nie jestem pewna, czy wyszywałam coś na Bożence, ale wydaje mi się, że nie. Żeby była praca nad tymi dwoma haftami. Do Bożenki, no, ciężko mi na razie zasiąść, coś nie mogę załapać bakcyla, ale wierzę, że za niedługo się to zmieni, że też taką werwą siądę do wyszywania tamtego obrazu. Z moich hafciarskich postępów to tyle. Zamówiłam, z takich zakupów może, zamówiłam dzisiaj materiały do haftu i gdzieś w czasie okołoświątecznym, po świętach chciałabym je zafarbować i pokazać Wam je tutaj i coś można na nich wyszyć, więc jeśli jesteście ciekawi tego tematu farbowania, może nie samego pokazywania farbowania, tylko już gotowych materiałów, to zapraszam Was na kolejny filmik. Mam nadzieję, że wtedy będę miała Wam nieco więcej do pokazania. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. No, taki króciutki ten filmik, bo <laughs> tak naprawdę nie mam za bardzo o czym mówić, ale chciałam coś nagrać, żeby Wam pokazać, że żyję. Bardzo dziękuję za tak dużo wyświetleń na poprzednim filmiku. To też mnie bardzo zmotywowało do nagrania tego. <coughs> Przepraszam. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa.